Nie słychać, to może jeszcze raz. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Od razu lepiej. Witam Państwa bardzo serdecznie. Cieszę się, że możemy się spotkać po raz pierwszy w takiej formie i niestety już po raz ostatni. Nadszedł czas na spóźnione, ale szczere życzenia z okazji Dnia Mamy i Taty. Nasze przedszkolaki nie mogą się już doczekać, więc zapraszam i proszę o brawa.
Jak ci się odwdzięczymy za wszystko, droga mamo? Będziemy się starali kochać ciebie tak samo.
Miłość mamy jedyna jest, miłość mamy nie zna końca, miłość mamy i zawsze ufająca.
Miłość mamy wszystko potrafi znieść, wszystko oddać umie. Miłość mamy życiu nadaje sens, mama zawsze mnie rozumie.
Mama to cisza dni oczekiwania, to słowo kochane, kroki pierwsze nocy nieprzespane i lęk najlżejsze.
Mamo, mamusiu ma, przestań wreszcie martwić się. Dziś jest twój szczęśliwy dzień. Mamo, ty zaufaj mi, wyrzuć smutki z domu i zatrzaśnij drzwi.
Tata, on do pracy iść, ale za to mama jest, ona wciąż ochrania mnie. A dom to nie tylko sufit, ściany, ale przede wszystkim dom to serce mamy.
Mamo, ja uwielbiam cię, mamusiu.
Kto pomoże, kto przytuli, kto wciąż blisko jest, kto zawiąże sznurowadło, gdy rozwiąże się, kto zabierze mnie na lody, kto mi kupi psa, kto kanapkę najsmaczniejszą do przedszkola da.
Ja i mój tata to super przyjaciele. Gdy jesteśmy razem, jest raźniej i weselej. Jak tylko potrzebuję, to tata obok jest. Przyjaciel to prawdziwy, na dobre i na złe.
Gdy mi smutno i czasami płakać mi się chce, tata weźmie na kolana i przytuli mnie. I tak pięknie opowiada, bajki czyta mi. A gdy obok mnie zasypiam, mam cudowne sny.
Ja i mój tata to super przyjaciele. Gdy jesteśmy razem, jest raźniej i weselej. Jak tylko potrzebuję, to tata obok jest. Przyjaciel to prawdziwy, na dobre i na złe. Ja i mój tata to super przyjaciele. Gdy jesteśmy razem, jest raźniej i weselej.
To mi tuż przed snem nucił bajki bye bye. I kto przybiegał z psem, kiedy maju się maj. Kto wybaczał mi każdą złość, każdy błąd, gdy kryłam wielkie łzy w domu najmniejszy kąt. Co wieczór obraz ten kołysze mnie do snu. Tato młody jak maj i mała wśród psów.
Cudownych rodziców mam, cudownych rodziców mam. Odkryli mi każdą z dróg, po której szłam. Odkryli mi każdej to,
Iść drogą swą. Sama idę więc, ale po drogach mych będą wciąż za mną biec i mieszczać myśli ich. Jak progi zastygł czas pod fotografii szkłem. Patrzę na nie nieraz i jedno wiem. Cudownych rodziców mam, cudownych rodziców mam. Odkryli mi dawny dróg, po której szłem. Mam cudownych rodziców, przyjaciółmi moimi są. Polecek mi dawny krok i drogą swą.
Teraz przygotowujemy się do drugiej części z naszego spotkania, czyli zakończenia przedszkola.
Nadszedł czas. Wiele przygód czeka nas. Wspaniali przyjaciele, poznasz ich tak wielu, odkryjesz razem z nimi piękny świat. Ja obrazki piękne maluję.
Ja dobrze dodaję.
A ja odejmuję.
Ja znam piękne słowa i umiem grzecznie się zachować. Ciągnęli, wylali siódme poty. A co to, bagaż jakiś?
Tak. Pełne walizki. Wakacje są przed nami. A no tak, wszyscy wiemy, jak to jest z dzieciakami i z pakowaniem. To przecież jest niezbędne. A to się przydać może. A to na nudę wielką, gdy pada deszcz na dworze.
Cóż, ja nie zaprzeczę i powiem z doświadczenia, że z wiekiem nie przechodzi. Nic a nic się nie zmienia.
A skąd wiesz?
Od mamusi widzę, jak się pakuje i tydzień przed wyjazdem walizki już szykuje, a tata pół minuty i już jest spakowany. Cóż, patrząc na kolegów, wzięli przykład z mamy.
To my też pakujemy.
Nie inaczej.
Ja biorę samodzielność na dalszą szkolną drogę, bo wiem już dziś, że sama dużo mogę.
Ja biorę
A przygodę z przyjemnością z innymi się podzielę. Ja biorę dobre maniery, kulturę i obycie. To każdy wziąć powinien na dalsze szkolne życie.
Ja biorę dobroć, przyjaźń i uśmiech dla każdego na co dzień. To co, już spakowani?
Nie, nie, bym zapomniał. Weźmiecie ciekawość, odwagę i garść wiedzy, moi mili.
Od początku była z nami i z naszymi kochanymi rodzicami. Przejęta wszystkimi troskami, nad wszystkim czuwała, wiedza o Bogu nam przybliżała. Naszej siostrze Sylwii ukochanej za to wszyscy dziękujemy. Dziękujemy wszystkim paniom za pomocną dłoń podaną, za wiedzę, umiejętności, rady, dobre serce. Wszyscy za to ślemy uśmiechy w podzięce.
Dziękujemy paniom w kuchni za posiłki smaczne, zdrowe, drogiej naszej intertece za posiłki kolorowe.
Kto sprzątał przedszkole, odkurzał, o porządek wszędzie dbał. My doskonale wiemy, za to dziś pięknie dziękujemy.
Dziękujemy też pani księgowej, to ważna persona. Zbierała pieniążki od rodziców grona, ale też w przedszkolu od rana nas witała, uśmiech i otuchę nam dawała. Pan konserwator o bezpieczeństwo na placu zabaw i w przedszkolu dbał. Autka i rowerki nam naprawiał, skoszona trawa to też jego sprawa, dlatego bijemy mu duże brawa.
Zatem dziękujemy pięknie wszystkim dzisiaj bardzo chętnie. Razem i z osobno także, bo w przedszkolu każdy jest ważny.
Nie zabiorą, nic nie szkodzi. My jeszcze zostajemy, a dziś starszym kolegom i koleżankom życzenia złożyć chcemy. Więc wszyscy po kolei.
Nie, nie mamy czasu, lecz za to piosenkę zaśpiewamy. Kilka lat temu do przedszkola szedłeś niepewnym krokiem. Ani się obejrzałeś, jak minął rok za rokiem.
Zaklaszcz teraz, raz, dwa, trzy. Tupnij mocno, tup, tup, tup. A po wakacjach już do szkoły. Odważnie pierwszy kroczek zrób. Zaklaszcz teraz, raz, dwa, trzy.
Tu w przedszkolu dobrze nam było, lecz niestety to, co dobre, się skończyło.
Żegnamy dziś młodszych kolegów i koleżanki z przedszkola, bo szkoła woła nas. Ale nie martwcie się, bo tu jeszcze wpadniemy nie raz.
Wy zostaniecie w przedszkolu, a my do szkoły ruszamy. Wszystkim Panu Bogu dzisiaj polecamy i o pamięci w modlitwie dzisiaj wam polecamy.
W mym przedszkolu wesoło było.
W przedszkolu wesoło było.
Tutaj życie zawsze tętniło.
Tutaj życie zawsze tętniło.
W grupie samych przyjaciół miałam.
W grupie samych przyjaciół miałem.
Oraz panie, które kochałam.
Oraz panie, które kochałem.
Fajna była era przedszkola.
Fajna była era przedszkola.
Ale odejść już przyszła pora.
Ale odejść już przyszła pora.
Tu zabawę z nauką mieliśmy.
Tu zabawę z nauką mieliśmy.
Bardzo dużo się nauczyliśmy.
Bardzo dużo się nauczyliśmy.
Rysowania, tańczenia, śpiewania.
Rysowania, tańczenia, śpiewania.
Oraz baniek mydlanych puszczania.
Oraz baniek
Mydlanych puszczania. Fajna była era przedszkola.
Fajna była era przedszkola.
Ale odejść już przyszła pora.
Ale odejść już przyszła pora.
This is a song and a clapping game. It's so much fun to play. You can do it with a group, you can do it by yourself, you can do it most every day. Just listen now. Wow! Wow! Oh, this is so much fun. Now it's going to be your turn to try the clapping part. You can do it real loud or do it real soft, but get ready 'cause we're going to start. Here we go now. Wow! Once more now.
Wow!
I think you've got it. Oh boy. The good thing about this clapping is that the rhythm will never, never change. But the things we're going to clap on, they seem a little strange. On your stomach now. On your shoulders.
Very good. The good thing about this clapping is that the rhythm will never, never change. But the things we're going to clap on may seem a little strange. On your knees now. On your hips now. Oh, great. One more time. Here is the end of the clapping song. It's sung in many lands. Just to make us feel good on the very last time, everybody clap with your hands. Here we go now. Last time now. Yeah!
Dziękujemy. Ja gratuluję dzieciom pięknego występu, gratuluję rodzicom tak zdolnych dzieci. A teraz chwileczkę proszę o cierpliwość, bo dzieci dostaną laurki wykonane dla Państwa i będę prosiła, żeby dzieci właśnie tu odłożyły na razie rzeczy i z laurkami uściskają Państwa i wrócą tu na chwilkę, bo będzie dalsza część zakończenia roku.
Brawa jeszcze raz dla Karolka, a teraz zapraszam Zosię Janas. Dla Zosi medal absolwenta.